Gość na 96 FM.
Naszą dzisiejszą gościnią jest Kamila Poźniak, fotografka psów i w sumie ja o tych zdjęciach za dużo nie będę mówić, bo możemy je pokazać, przynajmniej naszym widzom.
Tak jest. Kilka przynajmniej. Tych zabawniejszych. <clears throat> Z właścicielem.
To też z właścicielem.
Tak jest.
No one są przeurocze. Jeszcze właśnie te na czarnym tle.
Znowu się trafiły bańki. <laughs>
No i właśnie psy w twoim obiektywie wyglądają jak gwiazdy portretów.
Tak.
I jakie było twoje pierwsze doświadczenie fotograficzne takie z czworonogiem, kiedy pomyślałeś, że to jest coś, co ja chcę robić w życiu?
No właśnie, nie było jednego takiego wydarzenia. To jakby przyszło falowo. Zaczęło się od tego tak naprawdę, że od dziecka, odkąd pamiętam, byłam psiarą. Uwielbiałam psy, kocham psy, nie wiem dlaczego, po prostu tak jest. Z tym się chyba urodziłam. <laughs> I jakby no marzyłam o własnym psie, czytałam o psach, jeszcze internetu nie było, tak? Więc jakby książki o rasach, całe z księgi tych zbiorów pojedynczych ras, które mnie interesowały, tak? Więc <clears throat> gdzieś te psy były, cały czas się przewijały, potem był pies w domu, bo jakby rodzice no, zgodzili się na tego psa w końcu, więc gdzieś tam miałam swojego psa. No i siłą rzeczy gdzieś wiadomo, człowiek gdzieś pstrykał tymi analogowymi jeszcze na klisze, to niewiele tych zdjęć, no bo to tam trzeba było oszczędzać, <laughs> więc gdzieś tam się robiło pojedyncze zdjęcia, ale to jeszcze nie była jakby pasja chyba fotograficzna żadna, to tak po prostu. No i później tak naprawdę zaczęło się od tego, jak poznałam mojego obecnego męża, jeszcze wówczas nie męża.
Który też jest fotografem.
Znaczy, no tak, on generalnie jakby w to wkręcił, może nie wkręcił, tylko jakby pokazał mi swoje tam pierwsze zdjęcia, jak sobie tam próbował, miał taki aparat kompaktowy, więc można było już ustawiać po prostu tam trochę więcej niż na takim zwykłym aparacie, którym po prostu pstryk i robimy, nie? No większość z nas miało taki aparat, że ewentualnie mieliśmy, nie wiem, tryb makro, tryb portret, tryb sport, <laughs> tak? Ale nie mogliśmy sobie sami ustawić, czy tam ISO, czy właśnie czasu naświetlania i tak dalej.
Mhm.
A on już miał taki aparat, powiedzmy taką hybrydkę, że można było coś już ustawić i on już się tym...
Taki w cudzysłowie profesjonalny.
Tak, to, no kompakt, coś pomiędzy lustrzanką a takim zwykłym.
Mhm, mhm.
Więc on mi pokazał parę takich zdjęć, gdzieś tam o jakieś zarodniki mchu na przykład, dosłownie takie makro gdzieś tu robił, tu coś tam, tu ten. No i tam oczywiście zaczynało tak rozmywać to tło. No ja zobaczyłam takie zdjęcia i tam mówię, o wow, ale fajne, no to ja też coś popróbuję. Pomimo, że miałam taki najzwyklejszy właśnie jakiś tam rodzinny aparat zwykły. No to gdzieś tam ten tryb makro. <laughs> No i jakiegoś, nie wiem, małe elementy wtedy trzeba było pstrykać, jakiegoś kwiatka, nie? Dostałam jakąś różyczkę, no to tą różyczkę tu gdzieś na działce, u babci, u rodziców. I od tego się zaczęło. Naturalną koleją było to, że pstrykałam swojego psa, tak, własnego.
A to nie fotografowałaś ludzi?
Potem
Bo myślałam, że może to tak było, że się przewinęło może fotografowanie ludzi, później w psy.
Właśnie niespecjalnie, raczej zaczęło się właśnie od tego, że gdzieś tam albo takie, no trochę przyrody nazwijmy to, i raczej własny pies.
Mhm.
I pies męża, bo on też miał w domu rodzinnym psa. I tak się zresztą poznaliśmy dzięki <laughs> temu, że gdzieś te psy. Także gdzieś to się zaczęło tak rozwijać, że jakby, że ja trochę chciałam też się pobawić tym aparatem. On trochę się chciał pobawić aparatem i kupił w końcu pierwszą lustrzankę. Oczywiście na początku z tym obiektywem tak zwanym kitowym, więc tam efektów za wielkich nie było, co nas trochę tak, o jak to, nie? Ale człowiek zaczął się uczyć, dowiadywać, tak dalej, już ten internet, już to czytanie, już widział te różne zdjęcia. I zaczęło się pomału dokupowanie obiektywów, tak, już bardziej świadomie, żeby po prostu uzyskać ten efekt, który nam się właśnie podoba. Zaczęliśmy z racji właśnie znowu mnie, <laughs> że ja byłam tą psiarą. To mówię, to chodź, może na wystawę pojedziemy psów. I tam mamy dużo różnych psów, tak? Bo tak można było gdzieś tam czy po znajomych, ale bardziej właśnie tu mówię, o, pojedziemy na wystawę, pojedziemy na zawody, bo już
Ale to w sumie idealny trening, żeby tak zacząć od tego, żeby właśnie fotografować jak najróżniejsze psy, nie?
tak, różne i w takim środowisku, no też jakby no, różnorakim, nie? I jakby też zawody na przykład, bo już internet był, tak? Kilkanaście lat temu to już tam się przewijały i już te zdjęcia gdzieś tam były widoczne, że ludzie już gdzieś fotografowie, często właśnie też młodzi ludzie bardzo gdzieś tam, którzy mieli taką zajawkę, jeżdżąc na te zawody, właśnie czy to wystawy, czy zawody bardziej właśnie frisbee, tak? Gdzie pies wyskakuje do dysku agility, gdzie pies przeskakuje przez przeszkody i to już jest w ogóle też trudne uchwycić psa w tym momencie, w którym chcemy. Jeszcze właśnie na tej małej głębi ostrości, gdzie nie wiem, ja łapię za ostrość na oku i chcę, żeby ten pysk, czy ten pies był ostry, cała reszta jest rozmazana. No to pamiętam, że te pierwsze próby były ciężkie, bo jedno to jest to nasz refleks i jakby nasze takie tu skoordynowanie tego wszystkiego, a drugie to jest jednak sprzęt też, nie? Jeżeli jest za wolny ten autofokus, no to możemy się no bardzo mocno starać i jakby dużo będzie zdjęć takich, które odpadną, które są nieostre i tak dalej. I to się tak rozwijało właśnie, że
Ale właśnie o to też chciałam zapytać, jak to wygląda z tej strony technicznej, że jak się fotografuje psy? Czy to nie jest trudne, trudniejsze niż na przykład fotografowanie ludzi, którym się powie tutaj tak zapozuj, tutaj tak zapozuj, a pies jednak ten żywioł, to wszystko, czy to nie jest trudne?
tak, no jest trudniej w sensie takim, że jeżeli jest pies wyszkolony i my mu powiemy siad i on siedzi i się nie rusza, no to okej, ale no ile jest takich psów? Nie oszukujmy się. Zazwyczaj to, nie wiem, ja robiłam też psy ze schroniska, tak? Więc tam zazwyczaj są pieski oczywiście, które gdzieś ci wolontariusze faktycznie mocniej pracują z nimi i potrafią nawet i siad zrobić, czy łapkę podać. Ale większość jednak to są psiaki takie, no po różnych przeżyciach, lękowe, tak, które się w ogóle boją, że gdzie ja z obiektywem takim większym, dłuższym, żeby też nie musieć podchodzić bardzo blisko, żeby też go nie stresować, zwłaszcza jak są bardziej lękowe psy, no to on jakby widzi to, ja to mówię, taką czarną dziurę, <laughs> oko wielkiego brata i ten pies W drugą stronę się obraca i idę sobie stąd, nie?
Mhm.
Więc to nie jest łatwe. To wtedy no, wyczekujemy momenty najczęściej. Mówię, słuchajcie, idźcie do mnie, zrobimy w ruchu coś tam, nie? I tak pomału, pomału ten pies się gdzieś tam przyzwyczaja. Czasami, czasami nie. I po prostu no, liczę na szczęście <laughs> często, nie? Że gdzieś on przystanie, a ja szybko, szybko, szybko zrobię to zdjęcie.
Ale takie zdjęcie w ruchu, no to też jest trudne, bo to jest kwestia tego momentu uchwycenia tej jednej chwili, tak?
Tak. Tak, no dokładnie. No najczęściej to jest kwestia tego, że się robi, jeżeli chodzi o takie totalnie w ruchu, czyli na przykład w skoku, w biegu, to robimy zdjęcia seryjne, nie? To jakby aparat, no i wybieramy to najlepsze, tak? I to nie zawsze jest, że zrobimy 10 na przykład i żadne nie wyjdzie i robimy kolejną powtórkę i kolejną i to tak po prostu jest. To
Czyli sprzęt też musi być dobry.
no do takich w ruchu już to naprawdę tak. To już potrafi być, wiem, że są ludzie, którzy na przykład, no bo ja też tak miałam, że jakby tak się staram, próbuję tutaj i ja mówię, wszyscy mają takie, wszyscy wiadomo, <laughs> wszyscy mają takie fajne zdjęcia, a mi nie wychodzi, tak? I często to jest tak, że faktycznie ten sprzęt już nas zaczyna ograniczać, nie? W którymś momencie. Nie jest najważniejszy, bo takim jakimś słabszym, w sensie wolniejszym aparatem zrobimy też dobre zdjęcia, to nie o to chodzi. Natomiast często jest tak, że musimy się trochę więcej namęczyć, jeżeli chodzi właśnie o ruch, nie? Że gdzieś tam, żeby uszczelić takie zdjęcie fajne, gdzie nie wiem, przeskakuje i żeby był w tym fajnym danym momencie, no to albo trzeba dobrze trafić, czyli mieć ten refleks, wiedzieć kiedy, albo właśnie zrobić serię, a z drugiej strony ta seria też może być taka, że możemy mieć serię 10 zdjęć, albo tylko 6, bo aparaty mają różną prędkość, nawet 4 tylko zdjęć i wtedy w ogóle jest tak, że być może no, w tym danej serii nie złapiemy akurat tego momentu, nie? Bo nam przeleci pomiędzy klatkami, że tak powiem.
Mhm. A opowiedz jeszcze o swoim projekcie Czarne psy na czarnym tle, bo jest to projekt dosyć trudny technicznie, podejrzewam, jednak tam też gra światłem gra dużą rolę. No i skąd pomysł w ogóle na taki projekt?
Tak. Tutaj to się zaczęło tak naprawdę od zlecenia, <laughs> co ciekawe. Klientka, która zresztą moja znajoma, która też już mnie znała, wiedziała, jak robię zdjęcia i już kiedyś jej poprzedniego pieska też fotografowaliśmy, no to ona właśnie ma teraz czarnego flat coated retrievera i powiedziała, że chce sesję, ale zależy jej na jednym zdjęciu, w sensie będzie ich więcej z tej sesji, wiadomo, ale on mówi, ja chcę to dane zdjęcie, że i pokazała mi przykład takiego zdjęcia z internetu z czarnym psem na czarnym tle, o dokładnie coś w tym stylu, czyli tak mamy pół no, pyska <laughs> oś głowy oświetlonej, pół nie. I ona mówi, że jej zależy na tym, żeby takie zdjęcie wyszło, cała reszta to dodatek, jakieś tam porobimy inne, wiadomo, ale to musi być. No i ja wtedy mówię, o dobra, jest wyzwanie. No i jak zrobiłyśmy sobie tą sesję i więcej właśnie tu jest jeszcze jedno, które mi strasznie się spodobało, jeżeli chodzi jakby, nie wiem, to już tak naturalnie jakoś wyszło, że pies usiadł, posadziłyśmy go trochę tak pod kątem, a ona przeszła na drugą stronę, właśnie mówię to, żeby jakby w drugą stronę niż jest ciało, znaczy w sumie w tą samą <laughs> stronę co ciało, pysk odwrócony.
I tak zrobiłyśmy to zdjęcie, gdzieś tam wiadomo, ja potem, no tych zdjęć jest dużo, przeglądam potem na komputerze i tak widzę je, o, ja mówię, ale on fajnie tutaj, jakby jego pozycja, to wszystko zagrało po prostu w tym momencie. No jedna klatka dalej już mogło być inaczej, bo już ten, powiedzmy, nie wiem, centymetr by się przesunął. I no i oczywiście walczyłyśmy o to, żeby to zrobić, no to tutaj też znowu przy tych zdjęciach kwestia jest taka, że jednak pies no, musi być ułożony, nie? On musi faktycznie usiąść w danym miejscu. Żeby mu zrobić takie zdjęcie, on musi być w dobrej odległości od tej lampy, tutaj jakby też tak jak, nie wiem, to wytłumaczę, jak jest lampa, no to on powiedzmy, że musi być w miarę po środku, żeby po prostu to, co chcemy dobrze doświetlić, żeby było dobrze doświetlone. No i teraz nie ma tak, że on będzie 5 centymetrów dalej, no bo już tam, nie wiem, nos mu na przykład, no trochę tak, może przesadzam z tymi centymetrami, ale no niemalże tak, bo gdzieś tam musimy tym światłem trafić tam, gdzie chcemy.
Czyli precyzja, tylko i wyłącznie precyzja gra tutaj rolę. Mhm.
Więc tutaj no z takim szałaputem, <laughs> takim psem energicznym, który gdzieś tam nie usiądzie i nie ten, no to raczej ciężko by było zrobić. No i jednak zaczęło się od tego, że zrobiłyśmy właśnie tą sesję, ja zobaczyłam te zdjęcia i mówię, a wiem, że tam spróbuję je wydrukować właśnie też w takim matowym, bo mówię czarny, może trochę straci kontrastu, bo jakby one nie są wtedy takie kontrastowe, ale mówię, zobaczę, co z tego wyjdzie. I wydrukowałam sobie w różnych, i w błysku, i w półmacie, i w tym głębokim macie. I tak mówię, Jezu, one wyglądają jak taki aksamit. To jest takie coś innego i jakby czarne, i ten czarny pies. I mówię, to mi się tak spodobało, jakby ten efekt, że ja mówię, muszę mieć więcej takich <laughs> psów czarnych u siebie i gdzieś tam właśnie rozpocząć może taką fotografię. Tutaj miałam też okazję czarnego szczeniaczka. Troszkę inaczej to wyszło, bo tutaj jakby czarny szczeniak, on jest cały, więc to tło jest troszeczkę jaśniejsze, bo to jest na dwie lampy zdjęcie, to jest zupełnie inny efekt. Ale i tak wydaje mi się, że to wygląda bardzo fajnie, że właśnie jest takie, nie wiem, takie monochromatyczne. Trochę jak czarni biel w sumie.
Tak, tak właśnie wyglądają.
A jest ponadczasowa, może dlatego to też tak fajnie wygląda.
Niestety czas nas już goni, Kamilo, ale jeszcze możesz powiedzieć, gdzie ciebie znaleźć i jak jakieś zlecenie, może coś takiego sobie załatwić u ciebie dla osób zainteresowanych.
Domyślam się. <laughs> Facebook, Instagram, strona internetowa, wszystko jest jakby ukośnik, znaczy strona internetowa to jest tkpozniak.pl, a Facebook i Instagram po prostu ukośnik i też jest TK Poźniak. No bo działałam pod taką nazwą TK Poźniak, w sensie to miał być Tadeusz, Kamila, to miało być takie nasze wspólne, no ale jakby chcę jednak troszkę się rozdzielić, budować swoją markę, więc teraz już to zmieniłam na Kamila Poźniak fotografia, tak, profesjonalna fotografia psów.
Mhm.
Natomiast no, te linki pozostaną póki co takie, bo już to gdzieś tam lata po internecie, więc tak zostanie.
Mhm. Dziękujemy ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
To był gość na 96 FM i koniecznie zajrzyjcie na nasze profile w mediach społecznościowych. Kamila Poźniak, fotografka psów. Dziękuję.
Gość na 96 FM.